No cóż, kochani, witam serdecznie ponownie w drugim odcineczku z naszych pięknych sąsiadów z piekła rodem. Zaczynamy tą transmisję zaraz po naszej audycji na live z New Worlda, więc mamy akurat werwę, mamy siłę. Oczywiście już zwrócono mi uwagę, że troszeczkę ta seria już tak, można powiedzieć, lekko umarła, bo lekko się w niej zapomniałem, można powiedzieć. Po prostu mam zbyt dużo ostatnio na głowie, ale myślę, że od pierwszego sierpnia ruszymy troszeczkę bardziej z nagrywką tego wszystkiego i możemy dzisiaj śmiało nagrać sobie tutaj telemaniaka. No, kochani, no i jeszcze taka jedna kwestia, że czasami możecie, jak w tym momencie, zobaczyć taką delikatną ścinkę, takie delikatne cięcie materiału, głównie spowodowane tym, że czasami pauzuję swój materiał, kiedy muszę odejść od komputera, a nie chcę, żebyście tutaj na pełnym nagraniu zostawali zbyt długo, wiecie, pozostawieni sami sobie. A ja nie montuję nagrań już po nagrywce z O B S-a, więc możemy, kochani, startować. Pamiętajcie, że mój kanał polega głównie na przechodzeniu gier fabularnych, przechodzeniu je z jakimś tam delikatnym wczucie się w klimat. Tak samo na moich transmisjach na żywo nie robimy za bardzo jakichś kooperacyjnych temacików. Staramy się, żeby gry były kanałem tutaj, czy żeby gry były takim priorytetem naszym, na naszym kanale. Lećmy z tym telemaniakiem. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Strasznie mi się już podoba ta przyszłość, która to będzie jakieś prosiaki, nie prosiaki, te domostwa, ping-pongi, to już pewnie jakieś wakacje. No i tutaj po nazwie widzę, że sąsiedzi za burtą to już pewnie jest ten statek, czyli trzy części połączone w jedną. Bo pamiętamy, że klasyczna wersja chyba była tylko i wyłącznie z, e, trzema osobnymi częściami gry na trzech osobnych płytach. Dobra. To jest już wersja remaster siedemnaście lat po premierze, czajcie, to siedemnaście lat, jeśli się nie mylę. Jak tak, to mnie poprawcie. Dobra, telemaniak. Jak co niedziela, sąsiad przesiaduje przed telewizorem, popijając od czasu do czasu zimne, bezalkoholowe piwko. No tak, już takie istnieją. Dziwo, nie wiem dlaczego. Co chwila kursuje między pokojem a lodówką, w której trzyma zapas piwa, a jakimś cudem Woody ma tutaj zostawić jakąś pułapkę? Nie wiadomo. Cierpliwość jest cnotą, powiadają, myśli sobie Woody, zakradając się do mieszkania sąsiada. Czyli potrzebujemy cierpliwości. Cierpliwość nie jest moim mocnym atutem, strasznie szybko się denerwuję, dlatego pewnie jeszcze nie ruszyłem żadnych Dark Soulsów na swoim kanale. No i tak, kochani, no co? Lecimy z telemaniakiem. Standardowo prawdopodobnie używamy od razu szafeczek. Zaraz zobaczymy, czy nam się to wszystko przypomni. Zobaczmy w ogóle, gdzie chodzi ten nasz sąsiad. Tak co widzę, to on chodzi tylko i wyłącznie po fotelu, ogląda telewizor i idzie po piwo. Już z okna nie korzysta, czyli nasze pułapki będą znajdować się tylko i wyłącznie na górze. Mamy sześć dowcipów, to idziemy po sześć materiałów. Tu już widzę, że jest papier toaletowy, czyli nasz sąsiad skorzysta z toaletki. Czyli prawdopodobnie nasz finał zakończy się w toalecie. Mamy papier toaletowy, mamy... A, środki przeczyszczające. Dobra, no to już wiemy, co naszego sąsiada spotka na tej muszli. Z tego co pamiętam, rolkę możemy używać prawdopodobnie na toalecie. Delikatnie ubrudzając i zapychając naszą piękną toaletkę.
Środki zaraz damy do naszego sąsiada i z tego co wiem, istotnym aspektem tej mapki jest to, że musimy zniszczyć mu fotel, podciąć te nogi w fotelu dzięki tej pile, a problemem jest to, że to trwa strasznie, strasznie długo, więc musimy naszego sąsiada czymś zająć. I pewnie będzie to zepsute jajko, bo jakby inaczej. Pyk. Będzie jajko. Zatrujemy piwko. Może lepiej nie mówmy słowa zatruć, a bardziej zepsujmy. Dobra, on idzie po to jajko i teraz mamy tylko chwilkę na reakcję, czyli musimy zrobić tak. Szybko góra. On się denerwuje na jajko. Tak jest. My szybko niszczymy fotel. Mamy dwadzieścia pięć do trzydziestu procent szansy. Dobra, mamy siedemdziesiąt. Nie wiem, czy zdążymy jeszcze zniszczyć antenę, kochani. Udało nam się. Dwa dowcipy w jednym. Uciekamy na dół i chowamy się w szafie. W takich kryjówkach trzyma się z dala od kłopotów. Dokładnie. I możemy sąsiada, myślę, do samego końca już oglądać. Oj, to nie było to, przepraszam, to było to. O, zobaczmy, jak się ten fotel rozwali. <laughs> Zawsze zaskoczenie sąsiada jest mile widziane w tych rozgrywkach. Boże, pamiętam, jak za dzieciaka tak się świetnie z tego śmiałem. Zawsze się śmiałem. Najlepsza rozrywka. Ała, biedna dupcia. Nie chciałbym takiej przygody w swoim życiu. Dobra, pierwsze zadanie zrobione. Pierwsza mapka za nami. Nie wiem, na ile będziemy się tam poświęcać czasu na te speedruny. Znaczy dobra, nie nazwijmy tego speedrunem, bo to może niewłaściwa opcja. Ty, nawet nie wiedziałem, że papieru mu braknie po tym momencie. Myślałem, że to był koniec już wtedy. Boże, to chłop się to tak postarał. Dobra, mamy wszystko. Nie wiem, jak nam to pójdzie. Czy będziemy robić trzy odcinki, czy dwie mapki, czy trzy mapki na odcinek. Zobaczymy, jak to będzie czasowo wyglądało. W tym wypadku speedrunujemy sobie już kolejną, czyli urodzinowe przyjęcie. To jest chyba jedyna gra na kanale, którą będę, kochani, speedrunował ze względu na to, że po prostu wiem, na czym ona polega i nie jest żadnym dla mnie zaskoczeniem. Większość innych gier będziemy przechodzić po raz pierwszy, więc pewnie będziemy się mątać, męczyć. I będę błagał was o litość, żebyście mi w końcu podpowiedzieli coś dobrego. Yy, urodzinowe przyjęcie. Dzisiaj wypadają urodziny sąsiada. Wszystkiego dobrego. Jak co roku obchodzi je w towarzystwie swojego najlepszego przyjaciela, samego siebie. I to jest coś dobrego w życiu, bo naprawdę najbardziej na kim polegamy w życiu. Tylko i wyłącznie na sobie.
Uroczyście zdmuchuje urodzinową świeczkę i życzy sobie wszystkiego najlepszego. Od czasu do czasu sąsiad zagląda do skrzynki na listy w nadziei, że ktoś przysłał mu jakąś kartkę z życzeniami, co się pewnie nigdy nie wydarzy. <laughs> A może nawet jakiś prezent? Woody postanawia złożyć mu sąsiedzką wizytę. Czyli skoro schodzi na skrzy- do skrzynki na listy, to będzie schodził na dół. Będziemy musieli uważać, bo się tu sąsiad będzie pojawiał, a lepiej, żeby nas ani razu nie chwycił. Więc kochani, od razu bierzemy jakąś skrzyneczkę. Mamy mazak, mamy pułapkę na myszy oraz petardę. To petardę wiemy, że rzucamy jako świeczkę, a pułapka na myszy wyląduje pewnie w skrzynce. No bo sąsiad pewnie zbyt bystry nie jest i będzie to sięgał ręką. No okej, sąsiad poszedł po listy, przejrzał rachunki, których nie opłaci, ale prezentu nie ma. I wraca na górę. To znaczy, że na razie z toalety nie będzie korzystał. Ale musimy zostawić mu pułapkę. I to jest fajne, bo po pierwsze będziemy mieć pułapkę z toalety i druga pułapka będzie mydło, na którym się poślizgnie. <laughs> Bardzo fajne ułożenie. Teraz znowu musimy poczekać, bo on znów schodzi do skrzynki na listy. A my sobie pójdziemy do tego pokoju. Czy zrobimy mu najpierw pułapkę na listy? Bo ja wiem, że jak mu, jak wsadzi rękę do skrzynki i go złapie pułapka, to będzie chciał polecieć do toalety po jakiś bandaż. Czyli zostawimy to chyba na sam koniec, kochani. O, już wiem. I pomalujemy jego matce wąsy. Jak będzie biegł po plaster, to zauważy mamusię z wąsem. <laughs> A może nawet coś lepszego. <laughs> Świetny portret. Mamusia kochana. Dobra, zostawiamy petardę tutaj. O, i o dziwo nic więcej nie mamy. Czekajcie. Nie używamy lodówki? Cholera. Przegapiłem, przegapiłem, przegapiłem jajko. Będziemy musieli, kochani, na wizji to szybko powtórzyć. Bardzo przepraszam, ale to była niezła wtopa. Nie spodziewałem się, że zobaczymy tutaj jeszcze jajko. Źle przeliczyłem te pułapki. O, i jak to widać, bez nagrywek, bez cięcia nie będziemy tu robić jakichś perfekcyjnych nagrań. Tylko naturalne podejścia. I musimy to zrobić szybciutko jeszcze raz. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Papier. Przeczekajmy, aż sąsiad załatwi swoje sprawy. Tak, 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 tak. Bierz te rachuneczki, kolego. Dobra, na styk. Czasami można wcześniej wyjść z pokoju, żeby te połączenia między pokojami były w tych samych momentach. Zaoszczędzamy wtedy ważne na przykład pół sekundy.
Trochę przykre to jest takie palenie świeczek samemu sobie. Niektórzy ludzie na przykład w dzisiejszych czasach odpalają audycję na żywo telefonem i świętują samotnie swoje urodziny. I wtedy widzowie są bardzo mili i im na przykład w tych momentach pomagają. Towarzyszą, składają życzenia. Czasami trafiają się też hejterzy, którzy śmieją się z takich osób, ale pamiętajcie, wszędzie trafi się jakaś osoba, tak? Dobra. Jajeczko weszło. Stawiamy pułapeczkę na myszy. Ja bym się bał takiej pułapki, że mi wpadnie w rękę. I dokończamy szybkiego speedrunika kolejnej mapki. Biedny tort. Ciekawe, czy jak zniszczyliśmy mu tort, to on go odnowi. Czy to będzie już koniec. Czasami naprawiają rzeczy, a czasami już z tych rzeczy rezygnują. I patrzcie. On już tego tortu nie naprawił. Czasami jeszcze się uśmiech pokaże, jak te gry widzę. Widzę, że dzwoneczek pika dość często i to jest dobre. Im więcej razy pika, tym więcej punkcików lub monet. Boże, nie dość, że ma uszkodzoną rękę, to <laughs> jeszcze musi wytrzeć portret. Ty, nie poślizgnął się na mydle, tylko wyczyścił kibel. Co jest? Kibel jest wcześniej niż mydło. Trzeba zapamiętać. Ja nie mogę. Fajne połączenie. Oj, podoba mi się to. Coś czuję, że się rozkręcimy, kochani, jeszcze na trzecią mapkę. Sam jestem w szoku, że tak chaotycznie to wszystko nagrywam, kochani, ale no kurde, tak w tej grze raczej będzie. O, to będzie trudne. To będzie trudne, kochani. Pamiętam, że ten kąpiel, ta kąpiel jest kłopotliwa, bo ona ma dwie fazy. On musi tą wodę napełnić i czasami ją spuszcza i to w nieodpowiednim momencie. Musimy to zrobić w takim czasie, kiedy on idzie się kąpać, a nie kiedy sprząta po kąpieli. To będzie minusowe. Czystość to jedna z największych cnót. Stary śmierdziel z mieszkania <laughs> obok nie może się doczekać relaksującej kąpieli. Woda już się leje, a tymczasem sąsiad przegląda sobie stary album pełen zdjęć ukochanej mamusi. Ale mamusia przecież żyje, nie? Napycha się słodyczami i przygotowuje deser. Woody ma jednak w zanadrzu parę innych sztuczek. Okej. Oj, tutaj będziemy musieli wszystko zebrać na bieżąco. Niektóre rzeczy w grze nie da się zebrać bez uprzedniego zrobienia kawału. Czyli sąsiad idzie się kąpać, musimy uważać. Musimy obserwować, gdzie on łazi. Możemy też odpalić szerszy po- podgląd. O, idzie po kulki. Czekajcie, gdzie on idzie? Do lodówki. Nie wiem po co. Czekajcie, on chyba teraz pójdzie robić kąpiel. Książkę tutaj trzeba będzie skleić, album ze zdjęciami. Album ze zdjęciami mamuśki. A więc to stąd wziął się olbrzymi brzuch sąsiada. <laughs> Okej, czyli coś trzeba zrobić z kulkami, coś trzeba zrobić z albumem. Album pewnie trzeba skleić klejem, żeby zdjęcia mamusi się posklejały. I on tutaj coś robi z mlekiem, jakiś deser. W koszu mamy, co mamy w koszu? Plaster? Kurczę, powiem wam, że nie wiem. Dobra, butelkę trzeba podmienić. Czyli teraz tak, on robi kolejne kółko po mieszkaniu. Nie wiem, czy wolicie oglądać takiej większej perspektywy, czy z bliska. Ja bym wolał chyba wygląd taki oryginalny, z bliska. Choć bezpiecznie jest na pewno to obserwować stąd. Dobra, uciekamy stąd, bo nie wiem, co tu się wydarzy. A nie, okej, jest git. Weźmy od niego mydło. I weźmy od niego papier. I mamy chyba już wszystkie dowcipy. Mamy już wszystko, jak się należy. Czyli tak, uzupełnimy sobie album klejem, bo tego mu brakowało do pełnej kolekcji. Czegoś na podstawie kulek mi brakuje. Nie mam czym zastąpić kulek, kochani. Może jajkiem? Nie. Kurczę, brakuje mi dowcipu. Ale wtopa, kochani. Aj, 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 zepsuliśmy grę. Czegoś mi tu brakło. Szafki w łazience nie otworzyłem. Nie otworzyliśmy szafki w łazience. Tam były jakieś kulki do mydła pewnie. Albo mydlane kulki. Pośpieszmy się, weźmy szybko ze śmietnika to, co należy. Czyli butelkę. Bierzemy lodówkę dla jajka. Bierzemy z szafki potrzebne przedmioty. Tak, coś czułem, że zapomniałem tej szafki w, w, w łazience. Gdybym miał pewnie widzów na transmisji, to by mi od razu po, po, po powiedzieli, co i jak trzeba załatwić. Ale postanowiłem, że nie wszystkie gry będą na żywo ogrywane. Większość będzie z tych krótszych właśnie gierek robiona w, w zwykłym gameplayu. A gdybym miał wszystko nagrywać na transmisjach, to kochani, naprawdę brakłoby mi czasu w życiu.
Aktualnie jesteśmy na transmisjach na Diablo cztery. Zrobiliśmy całą serię God of War'a i teraz lecimy z Diablem. I będziemy lecieć chyba z Ragnarokiem siódmego września, kiedy tylko wyjdzie jego premiera. Tak więc serdecznie polecam, jeśli ktoś lubi nudne transmisje z gier. No i co będzie w szafce? No tak, coś czułem, że brakło nam kulek. Brakło, kochani, nam kulki z pianką do kąpieli oraz środka na porost włosów. <laughs> Ajajaj, ale wtopa. Dobra, weźmy tą butelkę. I teraz druga sprawa. Ten sąsiad będzie nam... Albo pójdzie teraz się kąpać, musimy to zaobserwować, albo położy płyny na wannie. Bo nie wiem, gdzie użyć środka na porost włosów. W którym miejscu. Musimy zobaczyć, co zrobi nasz sąsiad. Sąsiad się kąpie. Czyli nie wiem, gdzie zrobić środek na porost włosów. Dobra, robimy dowcipy. Najpierw jajeczko, potem piana. Szybko, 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 szybko. Dobra. Potem mydło. Zrobimy trzy dowcipy, żeby miał sporo czasu na to wszystko. <gasps> Ale ja to zrobiłem bez wanny. O, kochani, ale wtopa. Dobra, on się wścieka, on tam się poślizgnie. Kupiliśmy sobie trochę więcej czasu. A on do toalety pobiegnie dopiero, kiedy zje te kulki. Oj, bardzo zła kolejność rzeczy, kochani. Zrobimy tą mapkę, ale to będzie bardzo zła kolejność. Dobra. Tam powstała jakaś piana, z tego co widzę. Mhm. Została jakaś piana. Dobra, on idzie napełnić teraz wodę. Musimy też się z tym śpieszyć, bo gdy tylko napełni wodę, pójdzie zjeść kulki, a po zjedzeniu kulek wyląduje w toalecie na przeczyszczenie ponowne. Idziemy szybko pomalować obraz, dlatego pobrudziłem mu toaletę, żeby kupić sobie minutę. No i kochani, brakuje mi pomysłu, gdzie użyć porostu włosów.
Myślę, że porost włosów wlejemy po prostu do wanny. I on jak się będzie kąpał, to wyjdzie zarośnięty. Przynajmniej mam takie ciche zamiary na te żarty. Tak jest. <laughs> No i rozerwał mamusię. Dobra, mamy to. Niestety zepsuliśmy troszeczkę kolejność dowcipów i będzie chodził po mieście, więc nasz wskaźnik tutaj gwizdka dość sporo opadnie. Uff, zobaczymy, jak bardzo opadnie. Może uda nam się jednak wywołać gwizd zapewniający bonus do punktów. O, o, jeszcze mamy obraz, to nie jest tak źle nawet. Zapomniałem o tym. Lekko to odnowiliśmy, jest miło. Nie każda plansza będzie tak przyjemna. Czemu znowu zagwizdało? Co się teraz właśnie w tym momencie wydarzyło? Czemu to zagwizdało jeszcze raz? On tylko czyścił obraz. No i patrzcie, i to jest ten dylemat. Ale chyba nam się udało, bo ten gwizd wcale, ten pasek na dole po lewej w ogóle nie spada. A on teraz w tym momencie idzie do wanny. Mógłbym też naszą kamerkę gdzieś przesunąć, ale bladego pojęcia nie mam, gdzie nasz overlay kamerki może by się z-, mógł, powinien się zmieścić. Jeśli to jest taki problem, kurczę, że mam taką ramkę, że za bardzo w grach nie wiem, gdzie ją umieścić i będzie zasłaniała troszeczkę widok sąsiada. Ale dobra, mamy dwa ostatnie żarty. Pierwszy fajny, na plus. I jeszcze węgiel. Mamy to. Wszystko? Wszystko. Piękne dziewięć żartów. I nawet się udało, kochani. dziewięć gwizdów, dziewięć wściekłości, sześć minut. Zapewne wy zrobiliście to znacznie szybciej, gdyby nie ten błąd mojej kolejności dowcipów. Trzy życia i pucharek załatwiony. Tak więc super. Na razie na tym przygodę będziemy kończyć. I dalszy odcinek będzie ze strzału w okienko, szarlotki i pewnie już jakieś sztuki dla mamusi, cokolwiek to jest. Zapa- przypomnijmy sobie pewnie dopiero, jak to zobaczymy. Tak więc trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia i zdrówka.